Wśród pań reprezentantka klubu sportowego Sportiva Tarnów z numerem 54 Daria Nawój. Dobrze. No i teraz rozpoczęło się to pierwsze podejście. Początek, wiecie, tutaj skala trudności jest im wyżej, tym większa. Początek może sprawiać wrażenie spokojnego, ale uwierzcie mi, wcale tak nie będzie. Wręcz przeciwnie, w pewnym momencie te schody zaczną być naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wysokie. To są zawodnicy, którzy po rywalizacji półfinałowej mieli potencjalnie najsłabsze rezultaty z całej stawki. Tak więc teoretycznie każdy kolejny zawodnik będzie zawodnikiem mocniejszym. No liczymy na to, że emocje będą wzrastać, poziom będzie wzrastać, a kto wie, być może ci potencjalnie słabsi przeskoczą całą stawkę. O tym przekonamy się już wkrótce. Kibicowanie, wspieranie bardzo mile widziane.
Nie używam. Tak. Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj!
Dawaj, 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 dawaj.
I pierwszy z zawodników kończy rywalizację finałową, to Jan Gurba. Wielkie brawa dla niego!
Dajesz, Daria, dawaj, dawaj.
Zobaczymy, na ile i na jakie miejsce wystarczy wynik, jaki osiągnął.
Dawaj, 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 dawaj.